Cześć Moniko, witam Was wszystkich również słuchaczy na drugim odcinku naszego cyklu wśród lokalnego biznesu, który to prowadzimy od niedawna. Dzisiaj gościmy bardzo ciekawy pomysł, tak sobie pozwolę to ująć, gościmy bardzo ciekawy pomysł na lokalny biznes, ale też pomysł, który myślę bardzo wiele od strony edukacji da lokalnej społeczności. Witaj Moniko.
Bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie.
Super. Powiedz mi proszę Moniko, może Ty więcej na temat, co to za tajemniczy z jednej strony biznes, z drugiej strony dający coś fajnego lokalnej społeczności. Możesz coś opowiedzieć o...
Jasne. Dziękuję za zaproszenie. Ja mam przyjemność reprezentować szkołę Instytut Zdrowia Ty TU. Jesteśmy placówką zarejestrowaną w Ministerstwie Edukacji Narodowej. Jesteśmy szkołą, która tak naprawdę kształci naturopatów, która trwa 15 miesięcy.
Wow.
I generalnie tak, otworzyliśmy ją tutaj lokalnie w Ostródzie, bo wierzymy właśnie, że w Ostródzie tak naprawdę znajduje się serce i centrum terapii naturalnych. Znajduje się ona dzięki tak naprawdę założycielce Holistycznego Centrum Terapii Naturalnej właśnie w Ostródzie przy Normobarii Joannie Łagun. Asia jest pomysłodawczynią tej szkoły i mistrzem w ogóle naturopatii. To było jej marzenie stworzyć taką placówkę. No i generalnie dlaczego Ostróda? Dlatego, że w Ostródzie są dwa prężnie czy trzy nawet działające gabinety właśnie przy Normobarii, gdzie Asia przyjmuje klientów, tak naprawdę zapisując im suplementy zdrowotne czy terapie naturalne, które pomagają właśnie powrócić do równowagi i do zdrowia. I dlaczego nasza szkoła? Bo wierzymy właśnie, że to jest czas i moment, żeby ludziom pokazać, że dzięki terapiom naturalnym można lepiej żyć, żyć w równowadze że tak powiem, ze światem, że z przyrodą i ze sobą.
Ze sobą? Mhm.
No właśnie, ze sobą to jest bardzo ważne. No i generalnie naszym głównym celem jest zapewnienie wysokiej jakości edukacji dla dorosłych, dzięki której umożliwi im to zdobycie wiedzy, no i przede wszystkim zdobycie kwalifikacji zawodowych w zakresie naturopatii. Takich szkół, ja tylko jeszcze powiem, nie ma w Polsce, dlatego że połączyliśmy nie tylko dziedzinę naturopatii, ale też obszar biznesowy, bo pomagamy od razu tak naprawdę naszym słuchaczom otworzyć swoje gabinety. Podpowiadamy, na co zwrócić uwagę, otwierając swoje biznesy, bo łączymy właśnie biznes, tą moją część, tą część przedsiębiorczą z terapiami naturalnymi i dzięki właśnie tak naprawdę zjazdom w szkole, po każdym zjeździe już nasz słuchacz będzie uprawomocniony do tak naprawdę realizacji tego, znaczy tak naprawdę zadań z danego przedmiotu po zjeździe.
Mhm.
Mogę, Moniko, tutaj?
Proszę, proszę.
Czyli rozumiem, że odpowiadasz tutaj, jeżeli chodzi o zarówno szkołę, bo myślę, że tak można śmiało określić, szkołę, jak i Normobarię, odpowiadasz za tą część taką biznesową. Asia Łaguń, czyli Asia, z którą na pewno jeszcze będziemy mieli przyjemność porozmawiać, pozdrawiamy ją serdecznie, bo jest teraz na urlopie. Zajmuje się tą częścią praktyczną, ponieważ jest mistrzem. Natomiast wiesz co, chciałam się z Ciebie zapytać, powiedziałaś naturoterapia. Wśród wielu osób na pewno budzi to takie, wiesz, a naturoterapia to tam pewnie jakaś czarna magia, nie? Czy możesz coś tutaj trochę więcej słuchaczom powiedzieć? Naturoterapia, dlaczego akurat naturoterapia, a nie od razu chirurg, onkolog?
<laughs> I oczywiście ja tylko sobie pozwolę sprostować. Holistyczne Centrum Terapii Naturalnych należy do Asi Łagun i jej męża. Natomiast szkoła Instytut Zdrowia Ty TU to jest tak naprawdę placówka Asi i moja, gdzie wspólnie ją tworzymy. Natomiast ona powstała właśnie przy Holistycznym Centrum Terapii Naturalnych.
Super.
Natomiast wracając, dlaczego naturopatia, a nie dlaczego chirurg czy onkolog? Dlatego, że generalnie terapie naturalne to życie w zgodzie z naturą, życie w zgodzie ze sobą, z cyklem, tak naprawdę pór roku, księżyca, ale też przede wszystkim z czuciem siebie. Tak naprawdę w szkole uczymy już od pierwszego zjazdu, jak za pomocą diagnostyki medycyny chińskiej rozpoznać stan naszych narządów i organizmu.
Wow.
Przechodzimy tak naprawdę przez każdy moduł, tak naprawdę kolektywnie uzupełniając wiedzę na temat na przykład terapii dźwiękiem, dźwięk, który właśnie jest na określonych hercach i to tak jak już wcześniej rozmawiałyśmy trochę przed tym podcastem, jak wspominałaś, no my też działamy na odpowiednich hercach, więc my pokazujemy, jak to po prostu ze sobą współgra, jak na jakich poziomach powinniśmy być. Mówimy też właśnie, jak to działa na temat, tak naprawdę na temat naszego myślenia i naszych postaw. Dodatkowo w tym wszystkim dotykamy również refleksologii. Tutaj mamy trochę szerzej niż samą refleksologię, bo mówimy o balansie ciała i umysłu, terapii stóp naturalnych i twarzy. Pokazujemy, jakie są punkty w ciele, właśnie co uciskać, jak masować, żeby wróciła ta równowaga.
Mhm.
Co jest też bardzo ważne, uczymy oczyszczania też, diagnostyki ciała i głowy przede wszystkim. To są takie odpowiednie terapie, żeby naturoterapeuta potrafił pracować ze swoim klientem w sposób odpowiedni. Dotykamy też holistycznie, całościowo, uczymy też psychobiologii, mamy też zjazdy z patogenów, z akupunktury tak naprawdę koreańskiej, czy całej akupunktury chińskiej.
Czyli holistyczny. Mhm.
No, jest dużo rzeczy, jest anatomia, natomiast dlaczego naturopatia? Dlatego, że w naturalny sposób pokazujemy, jak można funkcjonować Nie dotykając tak naprawdę farmaceutyków, które zagłuszają ból, a nie pomagają go eliminować. My pokazujemy, w jaki sposób czuć siebie, czy czuć klienta, żeby mu pomóc zwyczajnie.
Tak, to prawda, tutaj a propos bólu, ja akurat jestem osobą żyjącą długo w bólu i rzeczywiście na przykład bytność w komorze normobarycznej, o której jeszcze na pewno w kolejnych odcinkach dowiemy się więcej, no czułam się naprawdę świetnie. Moja neurologia funkcjonowała na poziomie takim, że praktycznie przedłużałam niebranie leków przeciwbólowych w takim rozumieniu, że te, które przyjęłam, działały dłużej. Nie musiałam po 3 dniach przyjmować kolejnej dawki, tylko tak naprawdę po 5, a nawet 6, więc to było dla mnie niesamowite. Myślę, że stosowana regularnie przyniosłaby efekty dużo lepsze. Natomiast Moniko, tak patrząc z punktu widzenia biznesowego, bo wykładowców też zaraz Ciebie zapytam, natomiast patrząc z punktu widzenia biznesowego, czyli rozumiem, że gdybym chciała otworzyć gabinet na przykład, czyli mogę się u Was nauczyć w tej szkole, jak to wszystko robić, czyli jak najpierw diagnozować naturalnie mojego klienta, pacjenta i w jaki sposób mu naturalny pomóc. Czyli tego mogę się u Was nauczyć. A z punktu widzenia biznesowego nie boicie się konkurencji? Teraz przyjdzie do Was 4, 5, 6 osób, nauczył się, otworzył gabinety w Ostródzie i co?
I wspieramy, kibicujemy, niech działają, rynek jest tak duży, ludzi jest tak wiele na świecie, że każdemu można pomóc. Generalnie każdy z nas może mieć swoją specjalizację, można się uzupełniać, można tak naprawdę pomagać sobie. Ja kibicuję i wierzę, że właśnie dzięki szkole powstanie więcej takich placówek i będę z tego bardzo dumna i myślę, że Asia tak samo, móc tych ludzi wspierać w tym wszystkim. Dlaczego nie?
Super.
Super, ja uważam, że ludzi na świecie jest wiele i potrzeb tak samo jest wiele.
Tak, wiesz co, nasuwa mi się taka myśl, rozmawiam z Tobą dzisiaj, wczoraj też miałam wywiad z lokalną przedsiębiorczynią tutaj ostródzką i tam też bardzo mocno padało słowo współpraca i to mnie fascynuje, że jednak trend idzie w takim kierunku, że nie patrzymy na konkurencję jak na zasadzie aha, ja czegoś nie powiem, nie zrobię, bo on coś otworzy czy nie otworzy, tylko bardziej na zasadzie właśnie wzajemnego wsparcia, specjalizacji i tak naprawdę myślę, że trochę dlatego też, że to daje duży efekt społeczeństwu, w którym żyjemy. My aktualnie tu na danym lokalnym rynku. Nie?
Ja jeszcze powiem jedną rzecz o konkurencji z takiego biznesowego punktu widzenia. Jak konkurencja jest na rynku, to znaczy, że jest potrzeba i że ludzie tego po prostu potrzebują. To znaczy, że biznes powstaje wtedy, kiedy klienci tego potrzebują zwyczajnie, więc po prostu kibicujmy, żeby powstało jak najwięcej placówek naturoterapeutycznych, które będą pomagały ludziom zdrowieć, przywracać ich naturalny stan i holistycznie podejmować różne metody działania.
Super.
Super, to trzymajmy kciuki, żeby rzeczywiście tak było. Wracając trochę do, nawet nie trochę, a bardzo do szkoły i MEN-u. MEN to jest Ministerstwo Edukacji Narodowej, tak?
Tak.
Coś powiedz o tym, nie wiem, certyfikacie, w sensie, czy to jest...
Oj, <laughs> to jest nawet nie jeden certyfikat, to jest trochę więcej, dlatego że my o to zgłoszenie trochę, no nie powiedziałabym, że walczyłyśmy, jednak starałyśmy się trochę o to.
Mhm.
Za nami szereg dokumentów, papierów, statutów, które trzeba było odpowiednio przedłożyć, w odpowiedni sposób zarejestrować, żeby móc uzyskać właśnie tak naprawdę miano placówki oświatowej. My tak naprawdę każdy zjazd, po każdym zjeździe nasz słuchacz uzyskuje certyfikat Ministerstwa Edukacji Narodowej z danej dziedziny omawianej podczas zjazdu. Dokument ten uprawnia do natychmiastowego praktykowania w tej dziedzinie. To jest taki unikalny system kształcenia ustawicznego, czyli tak naprawdę kursy i zajęcia, bo my nie tylko będziemy mieli samą szkołę, która będzie szła w tym cyklu 15 miesięcy, ale będą również niezależne kursy. Te kursy również będą uprawomocniały ludzi do uprawiania tego zawodu. No i to jest takie dosyć praktyczne podejście i uważam, że ludzie dzięki temu są rzetelni, mają odpowiedni dokument, budują zaufanie też na rynku, więc tak, myślę, że to jest duża wartość dodana w całej tej naszej placówce, którą mamy.
Mhm. Tak, myślę, że pomimo tych trudności, które przeszłyście, których nie zazdroszczę, bo jednak papierologia w każdym systemie zawsze jest i chyba będzie. Natomiast myślę, że tutaj to słowo jakość, czyli poświadczenie jakości waszej wiedzy, którą to mogą u was nabyć osoby w postaci takiego certyfikatu, czyli potwierdzenie w postaci takiego certyfikatu menowskiego, bo to certyfikatem można nazwać, czy dyplomem?
Tak, to jest uzyskanie certyfikatu Ministerstwa Edukacji Narodowej.
O, certyfikatu, czyli w ogóle my chyba w Polsce, mam wrażenie, lubimy też certyfikaty, więc oprócz tego, że czasami wiemy, że dana osoba świadczy niesamowitą jakość usług, ale lubimy, jak jeszcze ten certyfikat gdzieś tam jednak się pojawia.
Tak. <laughs> Tak.
Super, w ogóle gratuluję pomysłu. Ja osobiście się bardzo cieszę, że na naszym ostródzkim lokalnym rynku tak naprawdę mamy szkołę, która poza szkołą średnią, podstawową, no jest naprawdę, sorry za słowo, petardą, bo tak naprawdę pierwszą, która na tym rynku lokalnym funkcjonuje, o ile się nie pomyliłam, a mam wrażenie, że nie.
No my też mamy wrażenie, że nie, tak nieskromnie powiem, ponieważ też mamy informacje z Urzędu Pracy, gdzie miałyśmy okazję rejestrować właśnie placówkę, także no nie, nie ma.
Mhm. A powiedz mi, Moniko, coś na temat wykładowców, którzy tam będą.
Jasne.
Co to będą, nie wiem, za ludzie i skąd ich macie, <laughs> mówiąc tak krótko.
Oczywiście, generalnie Asia praktykuje terapię naturalną od 1999 roku, więc ma bardzo bogate doświadczenie i ma też sporo, że tak powiem, uznania w branży i no sporo znajomych, przyjaciół, którzy ze sobą kolaborują.
Mhm.
Tak naprawdę wykładowców mamy z całej Polski. Wykładowców mamy uznanych w danej dziedzinie i dla niektórych wykładowców ludzie to po prostu będą jeździli ze Śląska, Zielonej Góry, w ogóle naprawdę z wielu zakątków Polski. Nawet mamy zainteresowanie z zagranicy.
Wow, super.
Mamy osoby, które też są mistrzami naturopatii, czy specjalizują się w danej dziedzinie tak naprawdę w sposób taki ekspercki. Mamy psychoterapeutów też w szkole, więc łączymy konwencjonalne metody z niekonwencjonalnymi metodami. Mamy uznaną tak naprawdę wykładowczynię również Joannę Kaszubę z psychobiologii, która również działa w szkole psychobiologii, jest też psychoterapeutką. Mamy Natalię Białowąs, ona też jest mistrzynią naturopatii, jest też mistrzynią dźwiękoterapii, bym to tak nazywała, bo generalnie też pracuje na poziomie herców i uczy na najwyższym poziomie. Jest też osoba, która ma magiczne zdolności związane z barsami, takim wyrównywaniem energii w ciele i w polu. Jest to Monika Kessling, ona jest też po szkole tak naprawdę trenerów rozwoju w nurcie Possibility Management, to jest też taki uznany trener na rynku. Jest również Magdalena Zbruk, ona tutaj na miejscu funkcjonuje również w Normobarii, co jest dla nas bardzo wartościowe, bo Magdalena na co dzień pracuje z refleksologią, z balansem ciała i umysłu, stóp i umysłu, tak naprawdę jest to fenomenalne również. No jest wiele osób. Mamy też osobę uznaną z świata biznesu, jest to Adam Misa, osoba, która zna się na marketingu, ma swoją dużą agencję PR-ową, marketingową, już od prawie 20 lat działa w branży, ma też duże koneksje, także myślę, że mamy wiele osób, o których można by tu opowiadać dużo. Jest też właśnie Ula Narkiewicz, która w Dobrym Mieście przyjmuje z biorezonansem. Ula jest właśnie tak naprawdę po prawie, jest też dietetyczką kliniczką, naturopatką, jest tu też również, no można bardzo mocny skład.
Mhm. Czyli mocny skład.
Jest też Grażyna Zembala, która właśnie jest psychoterapeutką, jest też tak naprawdę instruktorką gimnastyki słowiańskiej.
Okej. Mhm.
No, jest ziołolecznictwo, Krzysiek Buda, który obecnie jest za granicą, będzie specjalnie przyjeżdżał do Polski na zjazdy, jest pasjonatem, w ogóle oddanym swojej dziedzinie.
Mhm.
Łukasz Klimek, który robi Soul Body Fusion, gra na didgeridoo, w ogóle nigdy nigdzie w Polsce nie spotkałam takiej osoby, która by grała na tego typu instrumencie i
Z tego co wiem, to Łukasz też zrobił sam ten instrument. To jest niesamowite, tak jest pasjonatem.
tak. Tak, jest pasjonatem.
Łukasza poznałam.
No, o kim by nie powiedzieć właśnie ze szkoły, też tak samo Brygida Gierdas, masażystka, kosmetolog, wieloletnie doświadczenie, ona robi taki masaż od serca, też jest czymś takim niespotkanym na rynku.
Mhm. Mhm.
No, uznana, od 20 lat praktycznie funkcjonuje. No, każda osoba jest unikalna i każda osoba w tej całej ofercie szkoły no, daje jej odpowiednią jakość, dzięki czemu przyszły naturopata będzie mógł świadczyć, czy znaleźć swój konik i też odpowiednio pokierować swojego potencjalnego klienta, tak, do
Mhm. Mhm.
Czy ta jakość wynika twoim zdaniem głównie z pasji, czy tam jakieś jeszcze może inne rzeczy się kryją pod jakością?
Ja wierzę, że jest to pasja, że przede wszystkim jest to pasja, oddanie i ci wszyscy ludzie widzą w tym tak naprawdę coś więcej, tak? Każdy z nich dostrzega, jak może pomóc klientowi.
Mhm.
Na przykład też nie powiedziałam wcześniej o Maćku Czarniku, który jest też akupunkturzystą, on też pracuje z Asią, on też jest studentem Asi, wcześniej tak naprawdę, teraz też jest zaproszony do szkoły, będzie razem z Asią wykładał akupunkturę i medycynę chińską. No on też bardzo sobie ceni właśnie pacjentów, przywracanie im zdrowia i ja myślę, że za każdym z tych wykładowców idzie pasja, zamiłowanie i oddanie i wiara, że można zrobić coś lepiej i więcej dla świata i dla ludzi, bo w tym wszystkim o to chodzi, prawda, żeby mieć tą satysfakcję.
Tak. I myślę, że też wtedy, jeżeli robimy to z pasją i jak to się mówi, serduchem, przynajmniej ja jako odbiorca tego typu usług, który zaczyna z usługami związanymi z naturoterapią, mam też wrażenie, że im bardziej jest to z serducha, tym bardziej jest to skuteczne. Oczywiście plus wiedza, kompetencje i praktyka, którą już niewątpliwie przed chwilą przedstawiłaś wśród wykładowców, tak sobie pozwolę ująć. Natomiast wiesz co, przejawia się takie słowo w naszej rozmowie. Chciałabym trochę o nie zahaczyć. Mistrz, mistrz i mistrz i mistrz. O co chodzi? Jak mistrz? To jest jakiś taki tytuł formalny, czy...
Tak, jest to formalny w tytuł.
Mhm.
Generalnie czeladników na rynku naturopatii mamy sporo.
Czyli to jest w ogóle zawód czeladniczy, tak?
Najpierw tak, jest zawód czeladniczy.
Aha.
Po 1,5 roku można być czeladnikiem, po 3 latach można zostać mistrzem. Dlaczego? Generalnie zostanie mistrzem wymaga odpowiedniej praktyki i doświadczenia, które w jakiś sposób musi być poświadczone właśnie ilością klientów, których się doprowadzi do zdrowia. Natomiast nasza szkoła przygotowuje do tego wszystkiego w odpowiedni sposób, dlatego że my wspieramy też również, jak już wspominam, w otwarciu takiego gabinetu naturoterapeutycznego, zwróceniu uwagi, gdzie są te przewagi, na co zwrócić uwagę w polityce cenowej, w ofercie, w jaki sposób funkcjonować na rynku, no i jak do tego podejść, tak? To jest taka ważna droga. Ja wspominałam, nie znam wielu mistrzów naturopatii, znam ich dwóch, mam trochę w tym swoim środowisku znajomych naturopatów, natomiast też powiem coś takiego ciekawego.
Mhm.
Do naszej szkoły zgłaszają się już czeladnicy naturopatii, czyli osoby, które są świadome i mają już podstawową wiedzę.
O wow. Aha.
Ludzie mówią, że jest to ciekawy, wszechstronny program i że takiego programu nie ma na rynku i dlatego by chcieli tego doświadczyć. I fakt tego typu, że zajęcia odbywają się w weekendy raz w miesiącu, czyli piątek, sobota, niedziela i tak 50%, czasami nawet 70% zjazdów jest poświęcone praktyce i zdobywaniu doświadczenia, No, buduje dużą przewagę i ciekawy odbiór i ludzie, którzy już mają te podstawy takie teoretyczne, czeladnicze, chcą przyjść, doświadczyć, nauczyć się praktycznie tego stosować i potem wdrażać swoją ofertę.
Mhm. Okej, a czy to jest jakby propozycja, to, czyli propozycja nauki jest tylko dla właśnie już osób będących z podstawową wiedzą, bo tak mnie strasznie zainteresowałyście, że szczerze powiem, że naprawdę rozważam tak naprawdę podejście do tematu nauki pod waszymi skrzydłami, bo popatrzyłam też trochę po rynku tak zwanym warszawskim, jak to się mówi, czy takim w tak zwanych większych miastach i muszę powiedzieć, że też uważam, że ta oferta jest unikatowa, bo wiesz, jak to jest ludzie, jak coś jest fajnego powstaje w lokalnej społeczności, to zaraz mają tendencję niektórzy do googlowania, czy gdzieś coś tam też istnieje, a może jest, nie wiem, taniej, drożej, a jak to wygląda na tle konkurencji i tak dalej.
Nie. Tak.
Ja zrobiłam dokładnie to samo, to był zupełny odruch i muszę powiedzieć, że rzeczywiście wasza propozycja no, jest bardzo holistyczna. To słowo holistyczne ciągle mi wraca i uderza do głowy, patrząc po waszych działaniach, nie?
Jest taka kompleksowa dokładnie, obejmuje całość.
Mhm.
Jest wszechstronna, bo dotyka rzeczy praktycznych i też dotyka też rzeczy związanych z ciałem, umysłem i duchem, co jest też ważne, bo balansuje całą tą ofertę, która jest na rynku.
Mhm.
Wydaje mi się, że ile ludzi, tyle zainteresowań, więc każdy znajdzie coś dla siebie, czy to na rynku wrocławskim, warszawskim, czy ostródzkim.
Mhm. Mhm.
Ja wierzę, że ta oferta jest unikatowa i przyciągniemy odpowiednie grono osób, które będzie w odpowiedniej jakości potem świadczyć te usługi, na tym nam zależy. I ja się cieszę, że mówisz, że ta oferta jest taka, a nie inna, także to jest bardzo miłe dla mnie i mam nadzieję, że będziemy mogli dalej świadczyć i budować taki odbiór wśród ludzi.
Mhm. Tak. Tak, taki dokładnie jest odbiór. Wspomniałaś o zjazdach piątek, niedziela, a gdzie w ogóle to się będzie fizycznie zadziewało? Gdzie można w ogóle się zapisać, porozmawiać z wami?
Jasne, już odpowiadam. Generalnie szkoła i zajęcia w szkole będą się odbywać w hotelu Anders w Starych Jabłonkach. Mamy do dyspozycji salę, która będzie przeznaczona właśnie na zajęcia.
Mhm.
Zajęcia odbywają się w piątek, sobotę i niedzielę. W piątek zaczynamy popołudniem, jest to gdzieś tak 15-16 do 19. Sobota od 9 rano tam do 17-18, no i niedziela jest to od 9 do 15. Jest to raz w miesiącu zjazd, tak żeby móc potem przyswoić te informacje, ten tak naprawdę certyfikat zdobyć do końca, poświadczenie tych ukończenia tego zjazdu i Gdzie nas można znaleźć?
Mhm.
Można nas znaleźć na Facebooku i tak samo w internecie. Nasza strona internetowa to jest www.instytutzdrowiatytu.com.pl i na Facebooku tak samo Instytut Zdrowia Ty Tu, bo chodzi o Ciebie w tym miejscu i teraz, także zapraszamy.
Świetna nazwa, tytuł.
Tak, dziękujemy.
Mhm. Podlinkujemy jeszcze oczywiście, drodzy słuchacze i Moniko, podlinkujemy oczywiście te dwie strony, czyli bezpośrednio stronę szkoły, gdzie można te wszystkie informacje, o których mówimy, przeczytać oraz fanpage'a facebookowego pod tutaj naszym podcastem.
Tak,
Ojej, ja szczerze powiem, że tak mi się <laughs> Ciebie ciekawie słucha. Ja to osobiście bym bardzo rozwinęła naszą rozmowę jeszcze troszkę głębiej. Natomiast mówiliśmy o miejscu, a powiedz o czasie. Przypomnij mi proszę, bo ja teraz nie jestem w stanie w czasie osadzić programu. Ile on trwa?
jasne.
Tak.
Oczywiście. Program trwa 15 miesięcy z przerwą wakacyjną.
Mhm.
Zaczynamy w październiku 2024 roku, czyli już niebawem, tak naprawdę za półtorej miesiąca ruszamy, a szkołę kończymy w 2026 roku w marcu.
Super.
Dlaczego to tyle trwa? Dlatego, że uważamy, że naturoterapeuta też potrzebuje przyswoić, ale też odpowiednio wypraktykować tę wiedzę, żeby zdobyć ten tytuł.
Mhm.
Przygotowanie również do tego egzaminu trochę trwa, ale jak już wspominamy, po każdym zjeździe jest ten certyfikat menowski, który już uprawnia do wykonywania tak naprawdę zawodu z danej dziedziny.
Świetnie. Czy coś byś chciała jeszcze dopowiedzieć w temacie samej szkoły, może co do...
Co jest jeszcze ważne, będzie nam bardzo miło, jak będziecie pytali, zapraszamy do szkoły, jesteśmy bardzo chętni.
Mhm.
Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, informacje zwrotne, zapraszamy do kontaktu. Pozdrawiamy serdecznie Asię Łagun, która na pewno tutaj też dopowie swoje ze swojej strony przy Holistycznym Centrum Terapii Naturalnej, jak będzie opowiadała. No i dziękujemy serdecznie za możliwość tak naprawdę udzielenia wywiadu i podzielenia się informacjami w sprawie szkoły.
Jasne, my tutaj jako RzeczJasna i ja jako Maria osobiście również przyłączam się do zaproszenia Moniki do szkoły. Zapraszam również osobiście i w imieniu Asi, która jest na urlopie i z którą to Asią na pewno jeszcze osobno porozmawiamy w osobnym odcinku czyli zapraszamy do Holistycznego Centrum na Międzylesiu. Porozmawiać, przyjść, poczuć klimat, skorzystać z rozmowy tak naprawdę na początku bym powiedziała, a dalej to życie pokaże.
Ogromnie trzymam kciuki za to, żeby Wam wyszło i myślę, że wyjdzie, bo to tak w sumie teraz trochę zabrzmiało lakonicznie, niemniej jednak jakby cała misja z petarda i Wasze w ogóle przygotowanie jakościowe do tego jest tak mocne, że myślę, że są osoby na naszym lokalnym rynku i nie tylko, tak jak podkreśliłaś, które do tej szkoły przystąpią. A wiesz co, przyszło mi jeszcze jedno pytanie do głowy. Ile osób w grupie potrzebujecie?
Wiesz co, rozważamy, no mamy spore zainteresowanie, nie ukrywamy, że mamy pierwszych studentów, którzy podpisali, przepraszam, słuchaczy, którzy podpisali umowy.
Mhm. Mhm.
Tak naprawdę teraz rozmawiamy z pozostałymi osobami. No liczymy, że grupa maksymalnie może mieć 25 do 30 osób, nie przewidujemy więcej, dlatego że chcemy też te zajęcia mieć w taki kameralny sposób realizowane, żeby móc przyswajać wiedzę i mieć przestrzeń też na odpowiedni kontakt tak naprawdę z wykładowcą i ze sobą wzajemnie.
Super. A teraz ile jest już osób? Bo tak...
Wiesz co, kilkanaście osób już jest, także
O, to drodzy słuchacze, śpieszymy się, kilkanaście osób, czyli do 25 tak naprawdę niedaleko. Miejsca może <laughs> zabraknąć, także zapraszamy na oczywiście podlinkowane strony i do bezpośrednich rozmów, czy z Asią Łagą, czy z Moniką, czy też z osobami dedykowanymi na, z pewnością dane kontaktowe podane są na stronie internetowej szkoły i do dziewczyn, i do innych z pewnością osób. Dobrze, ja bardzo serdecznie dziękuję. Trzymam, tak jak powiedziałam jeszcze raz, kciuki i osobiście, szczerze powiem, rozważę propozycję nauki, bo bardzo mnie to interesuje, bo też wiem, że wiele można zrobić ze sobą. Także dziękujemy serdecznie za poświęcony czas.
tak. Ja też dziękuję i pozdrawiam słuchaczy.
<laughs>
Wszystkiego dobrego, Ostródzianie, tak?
Tak jest.
<laughs> Dziękuję.
Pozdrawiamy. Dzięki bardzo.